Tor saneczkowy! Super sprawa! Dzisiaj połączymy sanki i środowisko, jazda! Woo! Macie w domu ciepło i prąd? Jeżeli tak, to znaczy, że węgiel, który jest wydobywany w tym miejscu, został już odpowiednio przetworzony. I dobrze. Niestety stało się to kosztem środowiska naturalnego i w tym miejscu zamiast na przykład pięknego lasu mamy olbrzymią dziurę. Większą, jeśli chodzi o powierzchnię, niż cały Las Łagiewnicki w Łodzi. Na szczęście są takie projekty, które te wielkie dziury przywracają naturze. Aż trudno uwierzyć, że to miejsce, w którym teraz jestem, to także jest przykład ingerencji człowieka. Jeszcze 20 lat temu, mniej więcej, w tym miejscu były olbrzymie zwały ziemi, uformowane w różnorodne skarpy. A teraz mamy piękny las, w lesie mamy grzyby, mamy sarny, mamy dziki, mamy jezioro, w nim mnóstwo ryb i mnóstwo roślinności. To się nazywa rekultywacja. Pytanie, jak się ją robi?
Eksploatując surowce, ingerujemy w środowisko. Powstają wyrobiska, jak również usypywane są zwały ziemi. Trzeba to oddać naturze, oddać użytkownikowi, oddać zwierzynie, która tu była. Projektując kopalnię, już wtedy na tym etapie wszystko jest zaplanowane. Gdzie będzie zwałowisko, jak ono będzie wyglądało, co na nim będzie. Po prostu mamy projekt i wiemy, jakie drzewa mają tu być posadzone, jakie, żeby to jak najlepiej wyglądało i jak najlepiej to było użytkowane dla okolic, dla środowiska.
A w jaki sposób dobieracie gatunki drzew? To jest ten sam skład gatunkowy, jaki był tutaj te 30-40 lat temu?
Nie. Każde tutaj drzewo posadzone to jest według projektu. Jest biuro projektów, które projektuje nam, co będzie tu sadzone, ale na jakiej podstawie. Oni pobierają próbki ziemi, jakie tu są. Są to fachowcy, którzy dobierają, na jakiej glebie, na jakiej tutaj może jakie drzewo rosnąć najlepiej.
Wybiegnijmy w przyszłość. Mamy dwie olbrzymie, kolokwialnie powiem, dziury, czyli pole Bełchatów i pole Szczerców. To jest teren, który, jak zakładam, też będzie poddany rekultywacji.
Tak.
Co tam się stanie?
Będzie to rekultywacja wodna. Tam
Jednym słowem, zalejemy to.
można tak powiedzieć, że zalejemy. Powstaną dwa olbrzymie zbiorniki wody o powierzchni około 4000 hektarów. Będzie udostępnione dla ogółu ludzi, bo wokół powstaną przepiękne przystanie. Będzie tam też również taka wprowadzona rekultywacja parkowa, gdzie będą drzewa już innego gatunku posadzone i będzie zagospodarowane to przepięknie.
To ja jeszcze zapytam o to miejsce. Znajdujemy się teraz na Górze Kamieńsk i obok nas już jest bardzo ładny zbiornik wodny, w którym ja mam ochotę się wykąpać. Mogę to zrobić?
Nie.
Niemniej nic straconego, bo Góra Kamieńsk to miejsca, które są już zagospodarowane w taki sposób przez człowieka, że my możemy z tego korzystać i to zobaczcie, jak fajnie. Najbardziej znaną z atrakcji, które są na Górze Kamieńsk, jest bez wątpienia trasa narciarska. Od 760 do 800 metrów długości, w zależności od tego, jak liczyć, i kolej linowa, która pozwala zabrać na górę w ciągu godziny do 2000 narciarzy. Pamięta Pan, jak ta góra powstawała?
No tak, no to czas może nie zamierzchły, ale dosyć dawno temu, rok 1977, 6 czerwca, rozpoczęła pracę pierwsza koparka, taśmociąg i zwałowarka. Zdejmowano nadkład z nad złoża węgla brunatnego, rozpoczęto tutaj usypywanie tego zwałowiska zewnętrznego i to było oczywiście parę lat temu. Ja wtedy byłem w liceum, sadziłem tutaj pierwsze drzewka, usypywanie trwało 16 lat, ale w międzyczasie tutaj taki pan inżynier Edward Księżyc wymyślił, że w tym miejscu można było na stoku północnym zorganizować trasę narciarską. I w 1983 roku w zakładach mechanicznych tutaj w kopalni, w Wydziale Mechanicznym Kopalni Węgla Brunatnego zmajstrowano, bo to była taka samoróbka, wyciąg, taką wywironczkę. Ona jeździła 3 lata. W 1985 roku zamontowano nowoczesny wtedy wyciąg orczykowy Polsport. No ale seria bezśnieżnych zim. Tutaj miejscowi ludzie są bardzo przedsiębiorczy. Po 3-4 latach niestety z wyciągów nic nie zostało, zostały rozczabrowane. Ale trasa była i ochota na to, żeby tutaj też i samemu dla pracowników kopalni zorganizować trasę narciarską i dla ludzi wokół, bo mamy dobrze skomunikowane miejsce. I w 2003 roku powstała koncepcja i zapadła decyzja o budowie ośrodka w takim kształcie, jak jest obecnie. Na początku tutaj ludzie przyjeżdżali na sprzęcie takim historycznym, wołającym o pomstę do nieba dla kogoś, kto jest związany z sportem narciarskim.
To wszystko ewoluuje, zmienia się i kultura narciarzy, umiejętności, sprzęt jest coraz lepszy, czemu tutaj mamy wypożyczalnię i instruktorów. I teraz, no tak jak było na przykład 90% początkujących i nie mających pojęcia o zjeżdżaniu i przez to też było dużo wypadków i GOPR-owcy mieli pracę, to teraz te proporcje się odwróciły. 90% ludzi jest przygotowanych do jazdy na nartach, bawi się bezpiecznie, dobrze, bo no to właśnie o tym świadczy ilość interwencji GOPR-u, którzy no, są tutaj cały czas, ale pracy mają zdecydowanie mniej niż w pierwszych sezonach.
Ale Góra Kamieńsk, ten ośrodek to nie tylko zima. Ośrodek czynny jest cały rok. Co jeszcze można tu robić?
No lato klientów mamy zdecydowanie mniej. Zimą 150 tysięcy do 150, latem 20 tysięcy lub no, ciut mniej więcej. Ci ludzie też tutaj się dobrze bawią, bo przyjeżdżający tutaj goście latem mają do dyspozycji kolej linową i przejazd widokowy taki, który my odbyliśmy. Jest perspektywa na Bełchatów, Piotrków, Borską Górę, panorama kopalni, elektrowni i to jest tak dla bardziej leniwych. Jest tor saneczkowy zbudowany w 2008 roku, duża dawka adrenaliny. No, są dzieci, które po 30 razy zjeżdżają i nie chcą z tego urządzenia zejść. Dla bardzo aktywnych mamy tutaj 60 km tras rowerowych, trasę żółtą, czerwoną, niebieską. Można objechać całą wierzchowinę. Trasa jest, w ogóle ośrodek skomunikowany z Bełchatowem ścieżką rowerową 23 km i można tutaj no, pojeździć.
Człowiek wpływa na przyrodę na bardzo wielu polach. Usypuje góry, sadzi lasy, ale także sprowadza rośliny, które nigdy w inny sposób nie miałyby szansy prawdopodobnie dostać się w miejsce, w którym teraz ten człowiek bytuje. I problem polega na tym, że te rośliny nie zawsze są pożyteczne. Jak na przykład ta roślina. Co to jest za roślina?
To jest nawłoć kanadyjska. Jak sama nazwa wskazuje, nie jest to rodzimy gatunek. Pochodzi po prostu z Ameryki Północnej.
Jak do nas trafiła?
Została przywieziona jako roślina ozdobna do ogrodów, do uprawiania jako roślina ciesząca oko, natomiast uciekła. Uciekła zwyczajnie za siatki, tak jak wiele innych roślin. Ona w tej chwili tak naprawdę porasta wielkie połacie terenu, wypierając nasze rodzime gatunki. To jest jedna z cech właśnie gatunków obcych, które w swoim środowisku, tam gdzie ona naturalnie rośnie, mają wrogów. Ktoś je zjada, ktoś na nich żeruje. One po prostu tam mają jakieś bariery, które nie pozwalają im się rozwijać, a u nas nie.
Mamy jakieś drzewa inwazyjne?
Mamy drzewa inwazyjne, oczywiście. Otaczają nas powszechnie. To jest na przykład czeremcha amerykańska, to jest klon jesionolistny.
W czym taka czeremcha amerykańska ma przewagę, jeżeli tak można powiedzieć, nad naszą polską czeremchą?
Generalnie została sprowadzona do lasów po to, żeby wzbogacić runo, podszyt i żeby uzyskać szybko masę drzewną. Okazało się, że wypiera w natychmiastowym tempie nasze rodzime gatunki. Wyobraź sobie, że ona potrafi w ciągu jednego roku urosnąć o metr.
A ile rośnie dąb na przykład?
Dąb rośnie jakieś 20-30 cm w przeciągu roku. I wyobraź sobie teraz, że ta czeremcha ma liście, które natychmiast rozkłada, zabiera światło naszym rodzimym gatunkom i tak to właśnie wygląda. One nie mają szans, żeby się przez ten las czeremchy przebić, czy każdego innego gatunku inwazyjnego, bo to wygląda dokładnie tak samo w każdym przypadku. Nie wiem, czy wiesz, taka jedna roślina ma ogromnie dużo nasion, które niesione są wiatrem i rozprzestrzeniają się na bardzo duże przestrzenie. Jeśli na przykład ją wytniemy, to ona ma drugi system zabezpieczenia w postaci kłączy podziemnych. I te kłącze mają bardzo dużą długość, w ten sposób na bardzo duże odległości się rozprzestrzeniają.
To pytanie, czy to jest problem? Mamy nawłoć kanadyjską, jest ładna, nie powiem, że piękna, ale jest ładna, więc w czym jest problem? Dlaczego ona nie może faktycznie rosnąć sobie także na polach?
Ponieważ tam, gdzie ona rośnie, nie ma szans na wyrośnięcie żadna inna roślina. Ona praktycznie dominuje cały ekosystem, w którym się znajduje. W związku z tym nie ma bioróżnorodności. I to jest powód, dla którego rośliny inwazyjne są tak szkodliwe. Nie tylko wypierają nasze rodzime gatunki, nie mają tutaj naturalnych wrogów, czyli nic ich nie zjada, bo pochodzą z innej strefy klimatycznej, ale również dominują całe przestrzenie jako jedna roślina. Nic więcej tam nie urośnie.
Jaki jest w takim razie problem w braku bioróżnorodności?
W ogóle w przyrodzie?
W ogóle.
Bioróżnorodność to jest coś, co ostatecznie wpływa bezpośrednio na nas. Jeżeli mamy dużo gatunków, one są różnorodne, stanowią pokarm dla bardzo wielu zwierząt na przykład. Między sobą mają bardzo wiele zależności, cały szereg powiązań i w ten sposób tworzą całą przyrodę, która nas otacza. Są większe plony, mamy większe zapylanie, mamy kompletny łańcuch pokarmowy, czyli jedno zwierzę zjada drugie, na końcu tego łańcucha zawsze jest człowiek. Pamiętaj o tym.
To może my w takim razie powinniśmy zakazać przywożenia takich roślin do Polski.
Już dawno to zrobiono. Wyobraź sobie, powstała lista wszystkich gatunków inwazyjnych, łącznie ze zwierzętami, bo w świecie zwierzęcym też są takie gatunki, jest ich około 1000. I generalny dyrektor ochrony środowiska zabrania sprowadzania takich gatunków. Jest to niezgodne z prawem, zabronione i trzeba za każdym razem, kiedy taką roślinę sprowadzimy, na przykład do naszego przydomowego ogródka albo do jakiejś hodowli eksperymentalnej, uzyskać zgodę.